Metamorfozą są tylko włosy, bo to już był, miałem być Korą od zawsze. Od Korą!
Korą?
Ja na razie zastępuję Korę. Czekamy, aż jej odrosną, no zastępuję po prostu wielką Korę. Potem może będziemy dwie, we dwie.
Dlaczego padło na Korę?
No bo to wiesz, to, to jest właśnie, to jest, ta Kora tak zrobiła, że nagle z czerni na biel przeszła i to jest, wiesz, od razu medialność. Wiesz, ja to, ja to wyrzucę.
Ale wiesz, no Kora nie ma wąsów. Co, co mam ci powiedzieć? No nie ma Kora wąsów.
Kora ma wszystko. Kora ma wszystko, co chce, to ma zrośnięte brwi, <laughs> to ona już miała wszystko. W każdym razie była pierwszą blogerką modową w tym kraju.
Kora?
Psychicznie, mentalnie.
A, czyli bo twoim zdaniem Kora jednak dyktuje trendy.
No pewnie, że tak, oczywiście. W każdym razie zobacz, co się stało z Rubikiem, jak przestał mieć blond włosy. Znikł od razu.
Czyli ty teraz po prostu jesteś blondynką, bo blondynki...
Medialna blondynka.
Medialna blondynka.
Tak? I mam pięćdziesiąt już szamponów do pielęgnacji różnych, do pielęgnacji, usuwających rdzawy i żółty odcień.
Mamy także hula hop.
Cały dzień się uczyłem obchodzić. Jeszcze było do wyboru taki olbrzymi pistolet z Gwiezdnych Wojen na wodę i z elektrycznością, ale stwierdziłem, że to jest o wiele fajniejsze.